Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Gościem poranka Siódma9 jest zastępca dyrektora festiwalu Nowe Epifanie Maciej Omylak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Otchłań przyzywa otchłań. To hasło tegorocznej 14. odsłony festiwalu Nowe Epifanie, organizowanego przez Centrum Myśli Jana Pawła II, który rozpoczął się 22 lutego. Skąd pomysł na takie hasło? Co ono oznacza?
Każdego roku festiwal organizujemy, tworzymy wokół jakiegoś biblijnego, istotnego z naszej perspektywy tematu. I w tym roku jakoś patrząc na całą sytuację, na ten świat, wydało nam się, że może warto przyjrzeć się właśnie ciemności otchłani, temu, co w tej otchłani się kryje, temu, co w niej jest. Mamy wrażenie, że jakoś tej otchłani w różnych wymiarach, bo to zarówno w takich wymiarach własnych, jakby osobistych, duchowych, psychicznych, ale też jakiejś takiej rzeczywistości, powiedziałbym, geopolitycznej jest dosyć dużo. No a też chcemy jakby nie bez powodu odwołujemy się do tej otchłani, do tego hasła, do tego też jakby takiego wątku jakby biblijnego czy religijnego, kiedy Chrystus wstępuje do otchłani i wyciąga z otchłani te dusze, które tam się znajdują. No i chcemy właśnie myśleć o tej otchłani jako o takim, czy podobnie też jest jakby u psalmisty, że przez tę otchłań przyzywa otchłań, ale jakby jednak na końcu tej otchłani jest jakaś forma, czy jest to jakieś ubogacające, trudne, ale ubogacające doświadczenie. I w ten sposób właśnie chcemy o tym myśleć, żeby też trochę zasiać w tym trudnym temacie i tak nie uciekając od niego i może tak myśląc o tym, że czasem trzeba po prostu, kultura nam może to dać, żeby trochę jakby w kontrolowanych warunkach pewne rzeczy przeżyć, ale też jakby przejść przez jakąś trudność i ją przezwyciężyć, powiedziałbym.
To czym jest ta otchłań tak naprawdę, jak mielibyśmy przełożyć to teraz na nasze życie?
Pewnie u każdego jest czym innym i to jest chyba najcenniejsze w ogóle w takim myśleniu, bo jakby niekoniecznie musimy się tutaj odwoływać oczywiście do tam jakichś teologicznych teorii i tego, kto tam i kiedy się znajduje, ale taką pierwszym skojarzeniem, które może się nasuwać i ono nie jest jakimś skojarzeniem nieoczywistym i do niego też wydarzenia festiwalu się będą odwoływać, no jest taka otchłań wewnętrzna, nie wiem, doświadczenia chorób też związanych z chorobami psychicznymi, trudności, depresji. To są takie na przykład, przykładowo, ale to są takie otchłanie nasze, o których można myśleć, ale myślę, że jest to też dużo szersze, bo właściwie Można sobie też jakby staraliśmy się ten otchłań przyzywa otchłań, też nasz format graficzny stworzyć w takim okręgu, żeby też pokazać, że to jest jakieś doświadczenie zasysające, wciągające nas jakoś, z którego trudno się wydostać, trudno się z niego uwolnić. I to jest chyba też jakaś taka metafora dobra tego, czym ta otchłań jest. To są wszystkie te doświadczenia, w których jakby bardzo trudno przez nie przejść, a też w tym powiedzeniu, jeżeli idziesz przez piekło, to się nie możesz zatrzymywać, więc trochę jest jakby też o tym takim przechodzeniu przez różne trudności i o tym, że przez te trudności trzeba po prostu, w sensie, no, że one jakby wymagają od nas ciągłego mierzenia się i kroczenia dalej i dalej i dalej. Więc tak metaforycznie staramy się o tym myśleć. No oczywiście wiemy też i też jakby do tego się odwołujemy, czyli cała taka teologia otchłani to miejsce, w którym właśnie przebywają przez wiele wieków według Kościoła dusze, które nie mogły się dostać do piekła, ale jednocześnie nie zasługują na niebo, co też wydaje się jakąś taką dobrym obrazem do współczesności, do jakby świata, który się mocno sekularyzował i jest jakby te, powiedzmy, doświadczenia chrześcijaństwa nie są już tak oczywiste i powszechne.
Tak jak już teraz porozmawiamy o już samym festiwalu i jak już Państwo się domyśleli ze słów wypowiadanych przez mojego gościa, jest to festiwal nie tylko dla rozrywki, ale ma on głębszy cel. I gdzie spotkałem się z opinią, że ten festiwal ma rozwinąć dialog sztuki z religią.
To jest w ogóle podstawowy cel festiwalu, to znaczy festiwal nazywa się Nowe Epifanie, jest organizowany przez Centrum Myśli Jana Pawła II i to jest nie bez znaczenia, ponieważ no, Centrum i w ogóle jakby tworząc ten festiwal odwołujemy się do listu Jana Pawła II do artystów, który jakby stanowił taki rodzaj zachęty, wezwania do tego, żeby dialog sztuki i religii, który przez wiele wieków rozwijał się w jakiś taki bardzo naturalny sposób, ale w pewnym momencie się te drogi rozeszły, żeby do tego powrócić. I staramy się właśnie coś takiego proponować też twórcom i no nie bez powodu nasze właśnie wszystkie te edycje festiwalu są organizowane wokół hasła wziętego z Biblii, wziętego z jakiejś, czy właśnie z jakiejś takiej tradycji chrześcijańskiej. I nie bez powodu staramy się, żeby twórcy czy twórczynie wydarzeń festiwalowych niekoniecznie jakby, żeby to nie były koniecznie wyznania czy wydarzenia konfesyjne, to znaczy dajemy im dużą jakby taką wolność i też staramy się, szukamy tego, co z nich jakby wynika, co w nich, co oni mogą zaproponować, kiedy jakby dostają od nas taką zachętę, taką propozycję, taki rodzaj tematu, który jakby jest mocno zakorzeniony w tej tradycji judeo-chrześcijańskiej. I to jest jakby też, no, w sensie, no, taki jest cel festiwalu, taki jest jakby pomysł na to, co my robimy i no, od wielu lat z różnymi skutkami, jakby różne efekty, ale mamy dosyć dobre, że tak się wyrażę, doświadczenia. Też widzimy, że przykładowo do teatrów te tematy i wątki zaczęły powoli wracać, więc to może też mieć szerszy zasięg.
Właśnie, więc przejdźmy teraz do samej warstwy artystycznej festiwalu. Jakie spektakle w tym roku dla widzów przygotowaliście?
To zacznę od tego, że festiwal jest festiwalem interdyscyplinarnym, czyli jakby mamy nie tylko wydarzenia teatralne, ale też muzyczne, performance, nawet kulinaria. I w tym roku jesteśmy już po jednej premierze spektaklu Goście Wieczerzy Pańskiej w Nowym Teatrze na bazie, na spektaklu opartego o motyw z filmu Ingmara Bergmana pod tym samym tytułem. Przed nami jeszcze trzy premiery i jeden spektakl, który zaprosiliśmy gościnnie z Krakowa, więc pierwszym, najbliższym spektaklem w tym tygodniu pokażemy w Komunie Warszawa w Warszawie spektakl Macocha z Teatru Polskiego w Poznaniu. Jest to przedstawienie, które w sposób taki, można powiedzieć, metaforyczny, próbuje wyciągnąć z otchłani macochy, ponieważ macocha w naszej kulturze jest od wieków traktowana jako ta postać, która jest zła, a reżyser stara się przyjrzeć temu, czy aby na pewno jakby ta metka i ta ocena jest sprawiedliwa i słuszna, więc na to przedstawienie 8, 9, 10 zapraszam do Komuny Warszawa. Kolejny spektakl, jeśli mówimy już o teatrze, który pokażemy, to w TR Warszawie, spektakl Inferno Wery Makowskiej z Akademii Teatralnej w Krakowie. I tu z kolei twórcy skupili się na tym, żeby przyjrzeć się piekłu Dantego z Boskiej Komedii i jakby znaleźć je, osadzić je jakoś w rzeczywistości, w doświadczeniu współczesnego młodego człowieka, młodego mam na myśli tak około dwudziestolatka. Więc jest to taka ciekawa próba przepisania tych jakby wersów Boskiej Komedii, czy właściwie bardziej obrazów nawet, na to jakby co się dzieje w rzeczywistości dzisiejszej, social mediowo, internetowo, wirtualnej. Więc tu ten spektakl pokazujemy 24 i 25 marca w TR Warszawa. Kolejnym przedstawieniem, ja ominąłem jeszcze jedno przedstawienie w Teatrze Powszechnym, czyli 18-19 marca pokażemy Tęsknicę Pameli Leończyk. To jest premiera spektaklu, który opisuje pewien rodzaj pustki też, tęsknoty za miejscem, które się utraciło. Oparty jest o prawdziwą historię wsi Wigancice Żytawskie, która w 1999 roku została zlikwidowana decyzją kopalni. Miała ta wieś zostać zniszczona, ostatecznie nie została zniszczona ze względu na to, że hałda się rozrastała. Ostatecznie nie została zniszczona, a mieszkańcy tej wsi do dzisiaj spotykają się na miejscu, starają się ją odzyskać i tworzą różnego rodzaju też działania, typu właśnie wspólne spotkania po to, żeby jakby zachować pamięć o tej wsi. I ostatnim spektaklem tegorocznej edycji festiwalu 2 kwietnia będą Arianie. Pokażemy je też, i ten spektakl też w Komunie Warszawa. I to spektakl z Narodowego Starego Teatru w Krakowie, opowiadający o grupie braci polskich, czyli takiej dosyć specyficznej grupy religijnej, która przez kilka wieków temu w Polsce funkcjonowała i miała bardzo ciekawe podejście do tego, czym w ogóle religia jest. Więc to są takie przedstawienia, to są propozycje teatralne festiwalu.
Tak, bo tego jest dużo więcej, tak jak pan wspomniał wcześniej, nie tylko spektakle, ale też muzyka, wystawy.
Oprócz tego
Więc tak zapytam, bo już czas nam się powoli kończy. Gdzie nasi słuchacze mogą znaleźć jakąś taką pełną rozpiskę wydarzeń, że ewentualnie chcieliby się gdzieś wybrać, to wszystko mają zebrane w jednym miejscu i wiedzą co, kiedy, gdzie jest.
to najlepiej zaglądać na naszą stronę internetową noweepifanie.pl. Tam można znaleźć informacje o wydarzeniach, tam kupujemy bilety przez tą stronę, więc tam wszystkie informacje w jednym miejscu noweepifanie.pl można znaleźć.
Tak więc do tego oczywiście zapraszamy. Zastępca dyrektora festiwalu Nowe Epifanie Maciej Omylak był moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Siódma, dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.